Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam się z Wami wprost z hotelu BODRUM HOLIDAY RESORT. Pozwólcie, że opowiem Wam dzisiaj troszkę na temat moich wrażeń z tego hotelu.
Hotel jest zlokalizowany bezpośrednio przy plaży, co jest ogromnym atutem tego obiektu. Plaża jest zarówno w formie podestów na głęboką wodę, jak i w formie plaży piaszczysto-żwirkowej w prześlicznej zatoczce. Budynki mieszkalne w formie takiej greckiej wioski wakacyjnej bardzo mi się spodobały. Również bujny ogród, dużo zieleni, dużo kwiatów, przepiękna roślinność na terenie hotelu. Na obiekcie możecie również zobaczyć tysiącstuletnie drzewo oliwkowe, które jest tutaj nie lada atrakcją. Drzewo, które cały czas rodzi owoce, aktualnie akurat oliwki również są na nim widoczne. Świetną sprawą jest podzielenie hotelu na dwie strefy basenowe, gdzie na jednym z basenów odbywają się animacje, aquaerobiki i leci muzyka, a druga strefa basenowa to strefa basenowa spokojna dla tych osób, które chcą raczej w ciszy spędzić swój urlop. Na hotelu również oczywiście aquapark z pięcioma zjeżdżalniami. Ogromną zaletą jest obsługa hotelowa, między innymi na restauracji, gdzie kelnerzy uwijają się niezwykle szybko, sprzątając po gościach hotelowych, a także nawet korzystając z posiłku, przychodząc na ostatnie minuty trwania danego posiłku, cały czas jedzenia jest bardzo dużo i niczego nie brakuje. Jestem bardzo zadowolona z pobytu w tym hotelu.
Dlatego z tego miejsca bardzo serdecznie polecam Wam pobyt w hotelu BODRUM HOLIDAY RESORT, ponieważ stał się on, przynajmniej dla mnie, gwarancją udanych wakacji. Do zobaczenia podczas kolejnej podróży.